to mnie pan zbanował. To pokazuje, że nie zależy panu na ustaleniu prawdy. Nakręcił pan filmik atakujący mnie, ale gdy napisałem pod nim komentarz, oczywiście bez wulgaryzmów, to mnie pan zbanował. To pokazuje, że nie zależy panu na ustaleniu prawdy, tylko na sianiu fermentu i propagandy.
Kto chce, ten ogląda, kto nie, ten zmienia kanał. Treść jeśli nie jest wprost przestępstwem nie powinna nas interesować akt cenzurowania. Dla kogo demokratyczna wolność słowa ważniejsza jest od prawdy, niech broni fałszerstw, byleby kłamcy mogli je głosić. Ja nie będę. No i co z tego? Uważa pan, iż fakt, że jakieś treści się panu nie podobają, albo komukolwiek innemu, jest powodem do cenzorskiej likwidacji. W T V pojawiają się bardziej karykaturalne osoby i jakoś zostają ważnymi osobistościami, widać ktoś tu ma zapędy cenzora. Odkrywa skrzętnie pasujące mu historyczne fakty, gdy został odkryty fakt o nim i naginanie pałki cenzora osiągnęło krańcowy punkt. Co zrobił obrońca prawdy i piewca walki z cenzurą? Moje prorocze słowa dziesięć na dziesięć trafiłem pisząc tamten komentarz, widać ktoś tu ma zapędy cenzora. Po tym wpisie zastosował ban i cenzurę. Brawo panie Patlewicz.
To mnie pan zbanował. To pokazuje, że nie zależy panu na ustaleniu prawdy, tylko na sianiu fermentu i propagandy.
Jako, rozumiem, jakiś, jakąś figurę zastępczą, do której pan przemawia niczym do doktora Czerniaka.
Nie, panie Grzegorzu.
Bardzo nalegam, bardzo proszę zaprosić pana doktora i proszę do niego wygłosić, jego wysłuchać. Proszę nie ciągnąć tego tematu ze mną z tego tylko powodu, że ja podtrzymuję moją negatywną recenzję tej audycji telewizyjnej, którą, jak pan przypomniał, wyprodukowaliście parę tygodni temu. Moją negatywną recenzję podtrzymuję. Użycie słowa nagonka i insynuacja uważam za adekwatne. Insynuacja właśnie to ma do siebie, że nie mówimy wprost, natomiast robimy atmosferę i tajemnicze miny. I to potępiam. I to mi się nie podoba. Mhm. I tyle. A z tego powodu, że odnoszę się krytycznie do pańskiej, panie redaktorze, w tym dziele, w tej mierze działalności,
Dlatego
Jeśli ktoś wytknie ci twoje insynuacje, zaknebluj czym prędzej usta każdemu, kto ośmieli się tą prawdę napisać i pokazać innym. Jesteś w końcu katolikiem i prawda, wolność słowa to twoje najwyższe wartości, słowo pycha i zuchwalstwo jest ci obce. Nie krępuj się, gumowa pałka cenzury internetowej jest twoim sprzymierzeńcem i pójdzie szybko w ruch, gdy osoba ośmieli się sprzeniewierzyć głoszonej twojej prawdzie objawionej. Junior Paulo Cenzor Patlewicz.
Mało komu znany poza YouTube tropiciel intryg, pisarz książek, a także czytelnik ksiąg I P N, nadający z jedynego tak słusznego okienka prawdy, przemówił do polskiego ciężko pracującego ludu. Proletariat na Twitter ośmielił się spojrzeć na jego nieskalane lico, oderwać wzrok od ziemi, wyjrzeć poza ramy książek i jego interpretacji, poddać pod wątpliwość jego w pocie czoła napisany werdykt z pieczęcią od chyba samego Boga. To nie mogło przejść niezauważone, tak więc musiałem ponieść karę. Kara została nałożona bardzo szybko, cenzor zastosował najprostszą drogę riposty, by odeprzeć moje pytanie, dał ban. Człowiek, od którego gumowej pałki prawdy zależy kariera polityczna czy dobra opinia, nagle sam gdy został poddany ocenie uciekł i nie wahał się użyć noszonej przy sobie blisko cenzorskiej gumowej pałki prawdy, jednym ruchem wyprostował opinię ludu, bo przez przypadek mogłaby ta opinia zasiać choć jedno ziarno wątpliwości w sercach prostych ludzi wpatrzonych w jego szczere, zatroskane oczy, a lud łapczywie spijając z jego ust decyzje, które są nieomylne, mógłby mieć lekki dysonans poznawczy. Zatem szybko i nie czekając, by ktoś mógł sam wyciągnąć wnioski, pospieszył z pomocą i uciszył swoją gumową pałką prawdy proletariusza, który walczy o szczerość, prawdę i poddał pod wątpliwość jego pochopny osąd. Pan Patlewicz nadaje się idealnie jako sędzia Trybunału Sprawiedliwości, jego decyzje by świetnie rozsławiały Polskę na arenie międzynarodowej. Jego błyskotliwa myśl, skroń uporczywie szukająca prawdy, nie ulękną się w poszukiwaniu tej jedynej prawdy, którą można głosić. Ja marzyłbym, by zobaczyć pana Patlewicza w todze, z łańcuchem na piersi i z podniesioną do góry dłonią, wydając ten jedyny sprawiedliwy wyrok na koniec rozprawy, słowa końcowe budzące postrach. Zamykam rozprawę, sprawa dobiegła końca, więźnia wyprowadzić, dać mu ban i osadzić w areszcie, zapisać w protokole, że dziś prawda zwyciężyła, wyrok zapadł, nikt nie ma prawa go już podważyć. Oklaski na sali, okrzyki ludzi, kamerzysta obcierał ze szczęścia, tak kończący się przewód sądowy chwyta za serce, oj nie pogardziłaby tym sama Anna Maria Wesołowska. Chrześcijanin, który za inne poglądy daje ban, cenzor myśli, słów, piewca pluralizmu, oczytany jegomość, stoi na straży prawdy i broni wolności słowa, mając w dłoni gumową pałkę cenzury, która nie jest jedynie do dekoracji. Pan Patlewicz jak rasowy przeciwnik cenzury, mówi stop cenzurze, a cenzurę sam stosuje.
To mnie pan zbanował. To pokazuje, że nie zależy panu na ustaleniu prawdy, tylko na sianiu fermentu i propagandy.